Żyd, Ukrainiec i Rosjanin postanowili zdobyć Mount Everest. Zorganizowali ekspedycję, doszli wspólnie prawie pod sam szczyt i założyli ostatni obóz. Rano Żyd wstaje pierwszy, bierze żydowską flagę i udaje się samotnie na szczyt. Po godzinie zdobywa szczyt, ale widzi, że na nim siedzi Yeti i smaruje swojego olbrzymiego penisa słoniną. Chciał uciec, ale nie miał siły. Yeti wydupczył Żyda i puścił go wolno. Wraca do obozu, a tam Ukrainiec i Rosjanin pytają się, jak było. Chłodno, mruknął Żyd i udał się w ustronne miejsce. Dobra, teraz ja pójdę, powiedział Ukrainiec i wyruszył zdobywać szczyt. Także spotkał Yeti, także został wydupczony i puszczony wolno. Wrócił do obozowiska. No to teraz moja kolej, powiedział Rosjanin i poszedł na szczyt. Po godzinie nad obozem rozlega się potępieńczy wrzask dochodzący z samego szczytu. Żyd patrzy się na Ukraińca, Ukrainiec na Żyda. Ja tam byłem, nie wrzeszczałem, zwraca się Żyd do Ukraińca. Ty tam byłeś, nie wrzeszczałeś, dodaje. Ale ja mu podpierdzieliłem słoninę, odpowiada Ukrainiec.